Włączone.
No Tomek, to cieszę się, że się spotkaliśmy.
Fajnie, cieszę się.
Mamy okazję się przejechać po naszej gminie z drugiej strony, może nie wszystkim znanej.
A co to za fragment gminy?
To jest gmina, to jest fragment Sokołowa, już prawie przy trasie wylotowej. No jak widziałeś, jest to gmina monitorowana.
Aha.
No ale dobrze, niech taka tabliczka będzie, bo może kogoś będzie odstraszało, nie wiem.
A co takie wody, te kałuże tutaj?
No wiesz, no trochę rozpuszcza się wody, trochę nie wsiąka, no takie tereny. Tutaj jesteśmy na tak zwanym, <laughs> prześmiewczo nazwanym Podhalu. No bo tak, bo mamy tutaj nawet akurat to jest ulica Wacława, o którą kiedyś radny Edward Kozłowski walczył jako, no to tak było trochę reklamowane jako przyszła obwodnica, czy też jezdnia, która może odciążyć ruch przez Sokołów.
To jest ta obwodnica? A.
No ale jakoś marnie to widzę, zwłaszcza że nie wiem, tu jest w ogóle znak zakazu wjazdu dla ciężarówek z tej strony, więc to coś nie bardzo, ja nie wiem, co tu się dzieje, to w ogóle, to wygląda jak obraz nędzy i rozpaczy, no ale jest.
Chyba tirom odciąża, co? O! A tam ciężarówka stoi. Ty, ale zobacz, tam stoi ciężarówka.
Natomiast tu na Podhalu, no ponieważ niestety tutaj wciąż przez tyle lat z jakichś nieznanych przyczyn nie można uchwalić planu zagospodarowania, no to powstają te hale molochy, jak widać.
No.
Zresztą tam kiedyś była nawet taka tablica po prawej stronie 125 tysięcy metrów powierzchni pod dachem do wynajęcia.
Pod dachem, tak?
Zapraszamy, tak. Momentami rzeczywiście to oświetlenie jest wściekłe.
Ty, zobacz, tam jest jakiś dom.
Tak, no tutaj są, to jest w oddali, natomiast tutaj jest jeden człowiek, który mnie bardzo imponuje.
Ty, no nie mów, że tam jest jakiś dom.
On się tu oparł sile koncernów, prawie jak...
I co, on wśród tych hal mieszka tutaj?
No, chyba zdecydował, że nie sprzeda i tak będzie otaczany tymi halami.
Ty to zakaz wjazdu ma tutaj, teren prywatny.
No tutaj, no bo to jest jego prywatny teren, no.
Okej.
Także nie wiem, to bardzo dziwne rzeczy są.
I co, i tutaj wszędzie będą hale, on będzie między nimi mieszkał?
No przypuszczam, że z uwagi na to, że nie ma tych planów zagospodarowania, no to będą tu powstawać jakieś następne hale, tak jak po tej stronie widać te molochy. Zresztą oświetlone w nocy jak choinki, nie wiadomo po co.
Masakra.
No bo przecież to jest iluminacja na...
Masakra. I tutaj nie ma miejscowego planu zagospodarowania?
No z tego co wiem, niestety opornie, no nie mamy tych planów uchwalonych, a wtedy no już 3 lata z tego widać, specjalnie to wychodzi.
A coś działają w tym kierunku, czy...
Może to nie tylko w tym miejscu.
I to jest teren działania Edka Kozłowskiego?
No to akurat jest, tak, to jest ten obwód.
No.
Natomiast to generalnie to nie dotyczy chyba tylko tego rejonu, no ale jak widać brak planów kończy się właśnie kolejnymi inwestycjami, co widać właśnie coś nowego po lewej stronie.
O, coś tu budują znowu.
Nie wiem, no może mniejsze niż te po prawej. A to jest jedna ciekawa rzecz. Są ogromne baseny przeciwpożarowe, jak sądzę. Natomiast nigdy, czy też po tych wielkich jakichś opadach, czy w tych basenach nigdy nie ma wody.
Nie ma wody.
Ja nie wiem, jak oni to zrobili. Czy to tak chytrze, że ta woda gdzieś od razu jest spuszczana. Przecież z tych dachów, z tych kostek, z tego wszystkiego, to powinno być.
A na polach jest mnóstwo wody przecież, nie?
Nie wiem dlaczego, jak to jest.
A bo on jest wyżej chyba niż te pola.
Nie wiem, to też mnie zastanawia, nie jestem inżynierem. Ty jesteś inżynierem. Tu uwaga, bo to jest groźne skrzyżowanie.
No właśnie,
Tutaj były kiedyś wypadki.
a to równorzędne jest, tak?
No nie, tutaj jest pierwszeństwo, tak, ale trzeba patrzeć, bo kiedyś tu rosły jakieś krzaki i ludzie niestety byli dość nieostrożni.
A, pierwszeństwo.
Teraz jest już może trochę chyba lepiej. No i właśnie zbliżamy się powoli do Suchego Lasu, który też na skutek tych samochodów, które tam było widać, głównie tych dostawczaków, bo to one robią generalnie wielki ruch przez całą gminę, nie te tiry.
A czyje te pola są? Wiesz, czyje te pola są?
To jeszcze są ludzie, właścicieli.
Okej.
Właśnie tu jest gdzieś ten teren kiedyś wymieniany jako teren też Edwarda Kozłowskiego, nie wiem.
Edka Kozłowskiego, radnego tutaj?
No chyba tak, tutaj gdzieś któraś z tych działek, ja nie wiem dokładnie do końca, nie jestem w stanie sprecyzować.
To jest to, co tam się walczy, żeby tutaj budować dalej, tak?
Z tego co wiem, to chyba tak. No, takim, czy to były jego zamierzenia, nie wiem.
Aha.
No i tutaj uwaga, jest też zwężenie, tutaj nie jedno lusterko już leżało, ponieważ ta miejscowość mocno ostatnio ucierpiała przez ten ruch, dlatego że jednak diagonalnie przez całą gminę do tych magazynów no płynie po prostu lawa bagażówek.
Aha. Kapliczka jest, widzę. Wasza świetlica widzę tutaj.
To jest z Suchego Lasu, tak.
Suchego Lasu.
Wiesz, ta lawa tych bagażówek powoduje, że no jadą tędy na skróty, a to kiedyś była zwyczajnie sobie taka no, wiejska dróżka, więc teraz to tutaj się zrobiło niefajnie. Kiedyś można było przejechać rowerem, a dzisiaj to trochę tak, powiedziałbym, no z duszą na ramieniu, bo samochody, ciężarówki nie, ale jeździ dużo tych samochodów niskotonażowych, tych busów, które przyjeżdżają.
I co, i tędy jeżdżą ciężarówki normalnie?
Tam jest przecież ogromny ten jest magazyn Euro RTV, no to jakaś ogólnopolska centrala hurtowni.
I odbierają te A,
To są tysiące, czy dziesiątki tysięcy samochodów.
rozumiem.
Ja już kursów to pewnie setki tysięcy w tej z powrotem, no kurierzy wiadomo, więc to się zrobiło takie miejsce dość, powiedziałbym, nigdy wcześniej nikt pewnie nie wpadł na to, że tu będzie się coś podobnego działo. Zwłaszcza z tych mieszkańców, którzy tutaj przez lata sobie żyli, że
No ale tak nie ma miejscowego planu, to wiesz, to tak właśnie wygląda, nie?
no nie wszyscy wiedzą, co to znaczy, że jest plan lub go nie ma, tak? Gdy nie ma planu, to można się bardzo zdziwić, co powstanie za oknem. A gdy ten plan jest, no to wcześniej, później wiadomo mniej więcej, czego się spodziewać.
O, tutaj już widzę jakieś nowe domki się zaczynają.
No to jest takie osiedle, nie, tego to ci nie powiem.
Tutaj jest plan, czy też WZ-ki tutaj wszędzie?
Tu z kolei po prawej stronie to jest tak, że tą drogę, tą ulicę tak zwaną parkową
O Jezu! O Jezu! To może zwolni trochę, co?
remontował powiat, a chodnik był w gestii naszej gminy. No i pod ten chodnik włożono jakieś rury odwodnieniowe, które no niestety w tej chwili, tu był kiedyś rów po prostu, a ten chodnik znajduje się na miejscu dawnego rowu.
Co to za jezioro? Weź się zatrzymaj na chwilę. Tylko na awaryjny. Tu był rów w tym miejscu, gdzie ten chodnik?
Tu tak. On może nie był najlepszy, ale jakiś był. A teraz, gdy tego rowu nie ma, a pod spodem są jakieś podobno rury odwodnieniowe, to już widać, że chyba to niestety nie działa.
No to chyba nie działa. To chyba służy do blokowania odpływu wody raczej ta rura, niż zbierania.
<clears throat> No nie wiem, no ale wygląda to naprawdę...
I co, ktoś tutaj próbuje uprawiać to pole?
No nie, no jak to wiedziesz? Przecież mowy nie ma.
Czy to jest jego pole i nie może korzystać z niego?
No wydaje mi się, że przez długi czas, jeśli w ogóle tu nie wjedzie, bo przecież utopi się każdą maszyną.
Znaczy, ta woda w ogóle jest w stanie spłynąć stąd? Albo wyschnąć?
Jeżeli to było jakieś sensowne rozwiązanie, no to powinna była spłynąć, bo w każdym razie ktoś to projektował, chyba powinien też to brać pod uwagę.
O kurde, masakra.
No ale wyszło jak wyszło, no.
To tak momentami rzeczywiście, uwaga, bo tu dziura, tylko to już jest starostwa wina, bo nikt nie dba, bo studzienka się zapadła.
A co ten chodnik i to odwodnienie to jest w gestii gminy, tak?
To tak, to nasza gmina wykonywała przy tym, no kiedy tak, już tak.
I to kiedy to było? Za Pacheckiej jeszcze? Już? Czy Grabka jeszcze?
Nie, to już było za nowej wójt.
To ona takie tutaj rarytasy zrobiła?
No wiesz, sama nie kopała, ale ktoś powinien to nadzorować.
No tak, no to nie jej wina. Nie, nie, to prawda, to nie ona.
A jak widać, z tym nadzorem bywa różnie <clears throat> i efekty są później jakie są. No ale, a to jest taka mała uliczka, którą ja bym chętnie mianował do uliczki, którą można by do jakiegoś no, konkursu, nie wiem, na komfort życia, ponieważ mamy dużo różnych atrakcji w naszej gminie, to myślę, że to też mogłaby być jedna z atrakcji, dlaczego nie?
A tutaj co to za uliczka? Oj, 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 oj. Jak tu woda jakaś jest, to ma... Ale dziurska.
W sumie taki slalom dla tych kierowców, którzy potrafią. To nie dla idiotów.
Jak będzie ten rajd Barbórki, to się zaczyna w Pruszkowie, to tu się może zacząć.
Nie, to nie dla idiotów. Tu naprawdę jak w reklamie, ale spoko.
<laughs> Patrz jakie tu... Jak tu masz wodę jakąś, to nie widzisz nawet tych dziur.
A jak? No nie ma szans, żeby widzieć. No. <laughs> To, że tam gdzieś jakieś puce powypadały asfaltu i kolejne dziury, no cóż, no.
O kurde, panie. Nie zazdroszczę tym ludziom.
Nie, szkoda samochodu, ale co tam.
A te kamienie to zbierają tu na murze, zobacz.
<laughs> Nie, chyba tego nie, ale to ogólnie wygląda, no tak powiedziałbym, dosyć słabo. Ale to nie jest dlatego, że jesteśmy o takiej porze roku, to po prostu w ogóle jest słabe z uwagi na brak odwodnienia, które teraz właśnie się zaczyna dopiero dziać po wielu, wielu latach. Zobaczymy, bo tempo na razie no, chyba nie powala. A grunty są jakie są, czyli niestety nieprzepuszczalne i te wszystkie łata na łacie to zaraz odskakuje, ponieważ no to wszystko pływa, no to
Mokre, podmokłe. O, pan sobie biega. Brawo dla pana.
układanie czegoś na wodzie, no nie wiem, raczej ma marne szanse powodzenia.
A to jest główna ulica tutaj z Pęcic.
A to jest tu ulica Komorowska, która prowadzi do, nie wiem, no tak.
Komorowska. Ta działka tutaj po prawej to co, to jakaś prywatna? Mhm.
Tu są takie światła dyscyplinujące, które się przydają, choć tam na Parkowej też są takie, ale no, bo to zaraz tak, ale tam akurat nie wszyscy w ogóle się przejmują tymi światłami, po prostu jadą.
Widać, że nie przekroczyłeś prędkości, brawo ty. Ojej, a co tutaj za jakieś takie wykopy po lewej stronie?
A tu no po lewej stronie właśnie toczy się przygotowywanie tego odwadniania Pęcic Małych.
Aha.
No ale niestety to strasznie długo już idzie, coś z prądem, coś tam działają.
Ojej, tam panowie coś, a to na słupach coś robią.
No taki stan jest tej inwestycji, no już nawet nie pamiętam miesięcy, bo to ogólnie ja nie jestem zwolennikiem tego typu organizacji pracy.
Od kiedy to? Parę, to wszystko jest poukładane, widać? Normalnie kostka Rubika.
No jest tak, jest bardzo elegancko i wszystko jakby, no może się podobać lub nie, no
A ludzie którędy chodzą teraz? Po asfalcie zasuwają.
teraz no, muszą sobie radzić. <laughs>
Kreatywni muszą być.
No to Coś takiego.
A to co to za działeczka tutaj? Tutaj, nie, to nieważne.
Której ja nawet, uwaga, uwaga, tutaj tak, to jest, przejeżdżamy nad utratą, teraz stan wody jest dość wysoki, no wjeżdżamy w stronę tak, Komorowa, a to za chwileczkę dojedziemy tam przy rondzie na zakręcie i być może to już będzie chyba wystarczająco
Warszawski obraz. To jest dość, dość niebezpieczne. O, jest Komorów. Wjechaliśmy do Komorowa. Tutaj gdzieś ten Lidl chyba niedaleko. Wystarczająca wycieczka.
na tą wycieczkę, tak, może zrobimy jeszcze jakieś inne takie, to może niektórzy też z innych części gminy będą mogli, tutaj mamy dawne sanatorium, które trochę niestety w tej chwili podpada.
<laughs> Może więcej zrobimy takich wycieczek. A ta działka to co to jest? To ta lidlowska.
A tu właśnie, tutaj właśnie w tym miejscu to jest ta działka pod Lidla, tak jakby no przed wjazdem tutaj do Komorowa, to są te rądka, trzeba tutaj ostrożnie, bo
I o tą działkę się rozchodzi cały problem, tak?
tutaj oto idzie ta wojna, tak jest. A my już w zasadzie tutaj, ten pas tutaj, gdzie stoi ten kontener, to jeszcze jest chyba pas, to jest pas starostwa.
A to starostwo.
A tam dalej jest już ten teren prywatny.
I tutaj działeczki budowlane pod sprzedaż.
A tam jakieś działki wewnątrz tego terenu, ktoś tam widzę też następna budowa. No trochę tych budów teraz przed tymi zdarzeniami ekonomicznymi.
Główne rondo Komorowa, główna Aleja Marii.
No i tak, to może zostawimy sobie następnym razem. Zobaczymy, jak będzie połatana, bo na razie to tam szkoda w ogóle nerwów.
To co, kończymy?
Tak, myślę, że na dzisiaj wystarczy.
Wynajmij, zobacz, wynajmij, proszę, dzwoń.
<laughs> No, taka wielka, ładna tablica. Proszę bardzo.